Ojciec Pio z Pietrelciny był włoskim zakonnikiem kapucynem, znanym ze swojego intensywnego życia duchowego, mistycznych darów i całkowitego oddania woli Bożej. Od najmłodszych lat wykazywał niezwykłe oznaki świętości. W wieku pięciu lat wyrażał już pragnienie poświęcenia się Bogu, a przez całe życie przeżywał głęboką wiarę naznaczoną nieustanną modlitwą, pokutą i miłosierdziem. Został obdarzony nadprzyrodzonymi darami, takimi jak czytanie w duszach, bilokacja, niewytłumaczalne uzdrowienia i, co najbardziej znane, stygmaty Chrystusa, które nosił przez ponad pięćdziesiąt lat. Jednak najbardziej imponujące nie były widoczne znaki, ale jego pokora i posłuszeństwo. Nigdy nie szukał uznania. Jego misja była jasna – prowadzić duszę do Boga, a w tym celu całkowicie poddawał się przewodnictwu Ducha Świętego. Ojciec Pio głęboko wierzył, że Duch Święty jest siłą napędową życia chrześcijańskiego. To On inspirował każde słowo, każdą radę w konfesjonale, każde duchowe przewodnictwo. Wiele osób szukało księdza tylko po to, aby usłyszeć słowo pochodzące od Boga i wychodziło przemienionych. Jego wskazówki były zawsze jasne. Oddaj się w ręce Boga, pozwól się prowadzić Duchowi. W swoim codziennym życiu ojciec Pio wykazywał głębokie skupienie wewnętrzne, nawet w cierpieniu. Wiedział, że Duch Święty działa w ciszy, w słuchaniu i posłuszeństwie. Jego zaufanie do działania Bożego było tak wielkie, że akceptował wszystkie próby jako część planu Bożego i nawet nie rozumiejąc, ufał. Ta stała łączność z Duchem Świętym nie oddalała go od ludzi. Wręcz przeciwnie, czyniła go jeszcze bardziej wrażliwym na ludzkie cierpienie. Był pocieszeniem dla zagubionych, światłem dla poszukujących sensu i potężnym narzędziem Ducha Świętego w nawróceniu wielu osób. Jego życie jest żywym świadectwem, że można żyć pod przewodnictwem Ducha Świętego, nawet w świecie pełnym trosk. Ojciec Pio pokazuje nam, że prawdziwy pokój pochodzi z zaufania Bogu i całkowitego oddania się Jego woli. Żyjemy w czasach, w tysiąc których niepokój stał się częścią codzienności wielu ludzi. Strach przed przyszłością, presja wyników, niepewność życia – wszystko to przyczynia się do ciągłego stanu niepokoju. Ojciec Pio, znając dogłębnie ludzką duszę, ostrzegał przed duchowymi niebezpieczeństwami niepokoju. Dla niego nadmierne zamartwianie się było pułapką wroga, zdolną zablokować działanie łaski Bożej w sercu. Jego słynne zdanie: módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezcelowe. Bóg jest miłosierny i wysłucha twojej modlitwy. Ujawnia sedno jego duchowości. Rozumiał, że niepokój rodzi się z braku zaufania.
Kiedy odwracamy wzrok od Boga i zaczynamy patrzeć tylko na problemy, pozwalamy, by ogarnął nas strach. Dla ojciec Pio niepokój był nie tylko emocjonalnym dyskomfortem, ale także duchowym oporem. To tak, jakbyśmy mówili Bogu: nie ufam, że Ty się tym zajmujesz. Taka postawa uniemożliwia Duchowi Świętemu swobodne działanie. Bóg szanuje naszą wolność i jeśli zdecydujemy się kontrolować wszystko samodzielnie, czeka, aż się poddamy. Niepokój osłabia również modlitwę. Kiedy modlimy się w niepokoju, często tylko powtarzamy słowa, nie ufając naprawdę Bożej opatrzności. Ojciec Pio radził, aby modlitwa płynęła z spokojnego i oddającego się serca, nawet w obliczu najgłębszego bólu. Spokój, mówił, jest znakiem duszy, która całkowicie oddała się w ręce Boga. Przypominał również, że Jezus w różnych fragmentach Ewangelii zachęca nas do zaufania. Nie troszczcie się więc o jutro. Metarat sześć trzydzieści cztery. Niepokój zwalcza się zatem wiarą, a wiara buduje się w bliskości z Bogiem, w słuchaniu Ducha Świętego i w codziennej praktyce oddania się. Aby pokonać niepokój, Ojciec Pio wskazywał proste kroki. Bardziej ufać, zawsze się modlić, oddać wszystko Bogu i zaakceptować, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Czyniąc to, otwieramy przestrzeń, aby Duch Święty prowadził nas z lekkością, pokojem i mądrością. I tak, krok po kroku, uczymy się żyć teraźniejszością z ufnością, bez obawy o to, co nadejdzie. Całkowite oddanie się Bogu jest jednym z filarów duchowości chrześcijańskiej, a dla Ojciec Pio było absolutnie niezbędne. Wierzył, że dusza osiąga prawdziwy spokój tylko wtedy, gdy decyduje się całkowicie zaufać boskiej woli, nawet nie rozumiejąc dróg, którymi jest prowadzona. Dla niego zaufanie było czymś więcej niż uczuciem. Było konkretną decyzją powtarzaną każdego dnia, zwłaszcza w chwilach bólu i niepewności. Wiele osób zwracało się do Ojciec Pio w cierpieniu, szukając natychmiastowych rozwiązań swoich problemów. Jednak zamiast udzielać gotowych odpowiedzi, zawsze wskazywał na oddanie się Bogu. Zostaw wszystko w rękach Boga. On troszczy się o nas lepiej niż my sami. Ta ufność nie eliminowała cierpienia, ale nadawała mu sens. Oddając się Bogu, dusza znajduje ukojenie, ponieważ wie, że jest prowadzona przez kogoś, kto widzi więcej niż ludzkie oczy. Całkowite oddanie wymaga pokory. Oznacza uznanie, że nie mamy kontroli nad wszystkim i że potrzebujemy większej siły, aby nas prowadzić. Ojciec Pio mawiał, że Bóg przemawia do serca, które milczy, porzuca swoje lęki i z wiarą akceptuje boską wolę.
Taka postawa zmienia życie. Tam, gdzie wcześniej panowała rozpacz, rodzi się spokój. Tam, gdzie były wątpliwości, rodzi się nadzieja. Całkowite zaufanie jest również aktem odwagi. W świecie, który ceni kontrolę i samowystarczalność, poddanie się wydaje się słabością. Ale ojciec Pio swoim własnym życiem pokazał, że siła chrześcijanina tkwi właśnie w zaufaniu. Stawił czoła prześladowaniom, chorobom, niesprawiedliwym oskarżeniom i we wszystkim tym nigdy nie przestał ufać Bogu. Jego odpowiedź była zawsze taka sama. Modlitwa, cisza i poddanie się. Kiedy Duch Święty spotyka oddane serce, działa swobodnie. Kieruje decyzjami, uspokaja wewnętrzne burze, wzmacnia w obliczu prób. Ojciec Pio nauczał, że ta ufność otwiera drzwi do tego, co niemożliwe. Bóg zaczyna działać w konkretny sposób, kiedy przestajemy się opierać i zaczynamy naprawdę ufać. Dlatego oddanie nie jest biernością, ale aktywną postawą wiary. To codzienne powtarzanie: Panie, nie rozumiem, ale ufam Tobie. A to zaufanie, podsycane modlitwą, podtrzymywane wiarą, prowadzi nas do prawdziwego pokoju, tego, którego świat nie może dać, ale który tylko Duch Święty może przynieść. Ojciec Pio zawsze podkreślał, że to Duch Święty naprawdę prowadzi duszę w duchowej wędrówce. Jest on cichym doradcą, wewnętrznym mistrzem, tym, który oświeca serce, abyśmy mogli podejmować decyzje zgodnie z wolą Bożą. Bez niego wiara staje się tylko rytuałem, a życie duchowe traci swoją siłę. Z nim wszystko zyskuje jasność, siłę i kierunek. Działanie Ducha Świętego nie jest głośne. Odbywa się ona w głębi duszy, zwłaszcza w chwilach skupienia, modlitwy i ciszy. Ojciec Pio żył w ciągłym słuchaniu. Wiedział, że mądrość nie pochodziła od niego samego, ale od Ducha, który w nim mieszkał. Dlatego przed udzieleniem komuś rady oddawał się modlitwie, a rady, których udzielał, były często dokładnie tym, czego dana osoba potrzebowała usłyszeć, owocami wewnętrznego słuchania. Duch Święty działa jak światło i ogień. Światło, ponieważ oświetla drogę, którą należy podążać. Ogień, ponieważ oczyszcza i przemienia. Ojciec Pio nauczał, że to Duch daje siłę w duchowych zmaganiach, przekonuje o grzechu i inspiruje do miłości, przebaczenia i miłosierdzia. To On rodzi trwałe owoce w duszy. Pokój, radość, cierpliwość, dobroć, wierność i panowanie nad sobą.
Aby jednak Duch Święty mógł kierować duszą, trzeba mu na to pozwolić. Często kierujemy się wyłącznie naszymi uczuciami, impulsami lub pragnieniami. Ojciec Pio ostrzegał przed tym niebezpieczeństwem. Kiedy nie słuchamy Ducha, ryzykujemy podjęcie decyzji, które oddalają nas od planu Bożego. Dlatego zawsze zalecał rachunek sumienia, wewnętrzną ciszę i nieustanne poszukiwanie woli Bożej. Jednym z najskuteczniejszych sposobów otwarcia się na kierownictwo Ducha jest przyjmowanie sakramentów, zwłaszcza spowiedzi i Eucharystii. Ojciec Pio spędzał godziny na spowiadaniu, ponieważ wiedział, że pojednana dusza jest bardziej wrażliwa na głos Boga. Eucharystia z kolei wzmacniała duszę, aby mogła kontynuować swoją drogę. Podkreślał również znaczenie codziennego wzywania Ducha Świętego. Prosta modlitwa odmówiona z wiarą i szczerością może zmienić nasz dzień. Na przykład: przyjdź, Duchu Święty, prowadź moje kroki, oświeć mój umysł i rozpal moje serce swoją miłością. Kiedy pozwalamy Duchowi nas prowadzić, życie się zmienia. Decyzje stają się mądrzejsze, serce spokojniejsze, a droga bezpieczniejsza. Ojciec Pio jest żywym przykładem kogoś, kto całkowicie poddał się przewodnictwu tej boskiej i przemieniającej obecności. Praktyki zalecane przez Ojciec Pio, aby słuchać Ducha Świętego. Ojciec Pio był znany nie tylko ze swoich mistycznych darów, ale także z głębokiej wiedzy o ludzkiej duszy i swojej duchowej wrażliwości. Rozumiał, że aby słuchać Ducha Świętego, trzeba przygotować serce poprzez dyscyplinę, ciszę i wewnętrzną czystość. Dlatego pozostawił wiele praktycznych rad dla tych, którzy pragną wzrastać w bliskości z Bogiem i nauczyć się słuchać Jego głosu. Pierwszą podstawową praktyką zalecaną przez Ojciec Pio jest nieustanna modlitwa. Mówił on, że modlitwa jest oddechem duszy i bez niej duch słabnie. Nie chodzi jednak tylko o powtarzanie słów, ale o szczerą i otwartą rozmowę z Bogiem. Modlitwa to nie tylko mówienie, ale także słuchanie. Aby usłyszeć Ducha Świętego, należy podczas modlitwy stworzyć chwilę wewnętrznej ciszy, pozostawiając miejsce, aby Bóg przemówił do serca. Inną podstawową praktyką jest częsta spowiedź. Ojciec Pio spędzał długie godziny w konfesjonale i mówił, że dusza w stanie łaski wyraźniej słyszy głos ducha. Zalecał, aby ludzie spowiadali się co najmniej raz w tygodniu, nie tylko z obowiązku, ale jako prawdziwe badanie sumienia i oczyszczenie duszy.
Cisza wewnętrzna była również stałą rekomendacją. Żyjemy w otoczeniu hałasu i rozrywek, ale głos ducha jest delikatny, jak lekka bryza. Aby go usłyszeć, trzeba nauczyć się wyciszać serce. Oznacza to oddalenie się od nadmiaru informacji, unikanie niepotrzebnego hałasu i poszukiwanie chwil skupienia, nawet jeśli są one krótkie, w ciągu dnia. Codzienna medytacja nad Słowem Bożym jest kolejną skuteczną praktyką. Ojciec Pio zachęcał wiernych do medytacji, zwłaszcza nad Ewangeliami, ponieważ to właśnie tam Duch Święty przemawia z mocą, oświecając konkretne sytuacje życiowe. Medytacja to nie tylko czytanie, ale pozwolenie, aby Słowo przeniknęło do serca i zmieniło sposób myślenia i działania. Posłuszeństwo duchowe było również centralnym elementem jego rad. Ojciec Pio mawiał, że Duch Święty często przemawia poprzez autorytet duchowy i wewnętrzne natchnienia, które pojawiają się podczas modlitwy. Postępowanie zgodnie z tymi wskazówkami, nawet jeśli wymagają one poświęceń, jest bezpieczną drogą dla tych, którzy pragną być prowadzeni przez Boga. Wreszcie zalecał codzienne wzywanie Ducha Świętego. Prosta modlitwa, taka jak „Przyjdź, Duchu Święty, napełnij moje serce swoim światłem i pokojem”, już otwiera drogę do jego działania. Z czasem to ciągłe wzywanie tworzy duchową wrażliwość, która pozwala dostrzegać delikatne dotknięcia ducha w ciągu dnia. Te praktyki przeżywane z wiarą i wytrwałością otwierają duszę na głębsze i przemieniające słuchanie. Ojciec Pio jest dowodem na to, że ten, kto jest gotów słuchać Ducha Świętego, znajduje kierunek, mądrość i pokój nawet pośród burz życia. Dziedzictwo Ojciec Pio to coś więcej niż cuda i zjawiska mistyczne, to żywe świadectwo życia całkowicie kierowanego przez Ducha Świętego. Jego droga była naznaczona cierpieniem, prześladowaniami i ciągłymi próbami, ale w żadnym momencie nie przestał ufać Bogu. Żył tym, co głosił, całkowitym oddaniem, nieustanną modlitwą i uważnym słuchaniem głosu Bożego. Ojciec Pio uczy nas, że życie kierowane przez Ducha Świętego nie jest wolne od trudności. Wręcz przeciwnie, wymaga poświęcenia, wyrzeczenia i wierności. Ale jest to również życie pełne sensu, pokoju i pełni. Stawiając Ducha Świętego w centrum swojego życia duchowego, pozwolił Bogu działać swobodnie poprzez swoje słowa, gesty i modlitwy. Tysiące ludzi zostało poruszonych, uzdrowionych i nawróconych, ponieważ pozwolił sobie być jedynie narzędziem.
Jego dziedzictwo jest nadal aktualne. W niespokojnym świecie, pełnym wątpliwości i obaw, Ojciec Pio wskazuje nam drogę zaufania. Zachęca nas, abyśmy odłożyli na bok nadmierne zmartwienia i wsłuchali się w wskazówki Ducha Świętego. Jego zdanie, módl się, czekaj i nie martw się, to nie tylko rada, ale synteza chrześcijańskiego życia przeżywanego z wiarą i spokojem. Życie pod przewodnictwem Ducha Świętego, tak jak On żył, oznacza pozwolenie Bogu na wkroczenie w każdy szczegół życia. Oznacza zaufanie, że nawet najtrudniejsze chwile mają większy sens. Oznacza naukę słuchania, zanim zareagujemy. Zaufania, zanim zaczniemy się bać. Przebaczenia, zanim osądzimy. Jest to sposób życia, który przemienia wnętrze i udziela się wszystkim wokół. Ojciec Pio pozostawił nie tylko nauki, ale konkretną ścieżkę dla tych, którzy pragną zbliżyć się do Boga. Modlitwę, ciszę, spowiedź, Eucharystię i miłość bliźniego. Pokazał, że świętość nie jest odległym ideałem, ale realną możliwością dla wszystkich, którzy pozwalają się prowadzić Duchowi Świętemu. Dzisiaj jego przykład inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Jego dziedzictwo jest płomieniem, który nadal płonie, oświetlając drogę tym, którzy szukają życia pełnego pokoju, sensu i duchowego kierunku. Jego największym pragnieniem było, aby wszyscy nauczyli się ufać tak, jak on ufał, kochać tak, jak on kochał i żyć tak, jak on żył, pod stałym i pełnym miłości przewodnictwem Ducha Świętego.